Powstała w wyniku zapadnięcia się wulkanu, czyli to jest tak, tak naprawdę kaldery, a kaldery to jest coś takiego mniej więcej jak kratery, tyle że kaldera jest za, zalana wodą, tak? I teraz aktualnie było tam mnóstwo wstrząsów. O, pokażę wam, jak powstają kaldery, jak, jak ten proces przebiega i czego tak naprawdę tam się obawiają aktualnie, bo obawiają się tak naprawdę historii. Czy to widać? Czekajcie. Zobaczcie. Tu jest proces powstawania kalder, czyli tak, mam erupcję, magma przebija się przez warstwy ziemi, wtedy są wstrząsy, tak? I potem dochodzi do erupcji i z magmy powstaje lawa, czyli wybija się do powierzchni ziemi. No i w momencie, gdy może być taki przypadek, że ten stożek wulkaniczny, on się może zapaść. Jak jeżeli to jest w miejscu, gdzie jest po prostu woda, <clears throat> czy tam po prostu jest to pod wodą, no to wtedy powstaje kaldera, to jest zalana po prostu oceanem, oceanem i tak dalej. Ale jeżeli to jest krater, no to on wiadomo, może być otwarty, albo jak, tak jak jest w przypadku na przykład krateru Kerid na Islandii, gdzie jest zalany, tak jak to widać na obrazku, jest zalany po prostu wodą deszczową i może też się przebijać ewentualnie tam woda gdzieś tam ze źródeł. I teraz tak, to fajny filmik znalazłem, gość opowiada o tych płytach tektonicznych, które tam są pod kalderami, tylko kawałek wam pokażę, żeby rozeznać mniej więcej, o co tam chodzi. Zobaczcie. To jest, tu jest Santorini, tak?
And it, it sort of is, but it's actually a caldera. Uh, it's where the rocks of the uppermost part of Earth's crust collapsed a little bit because so much material beneath them erupted out uh, in the past.
Odpalę wam ten dźwięk. Czekajcie, czy to w ogóle słychać?
So this is a place that, despite being a small island, has absolutely incredible eruptive potential.
Powiedzcie mi proszę, czy jest odpowiednio dźwięk, bo ostatnio miałem muzykę za głośną.
And I want to talk about in this video uh, why that is, where this is geologically or in terms of plate tectonics, uh, how
Jak tam TikToki, czy jest ok? Cześć Batka, hej, hejka. Dzisiaj taki spontanik, wiesz, tam, ale coś myślę, że ciekawe rzeczy. Czy jeszcze raz, to jest, tu jest właśnie ta Santorini i, i, to, i to jest jakby kaldera, czyli to jest stożek taki wulkaniczny, zalany oceanem, tak? A w rozumieniu nazwa kaldera, no to jest po prostu